Siemaneczko, Aras Life in Poland. Także dzisiejszy odcinek zaczniemy od wizyty na naszych starych, że tak powiem, wystawkach w Leroy. Także to jest jedna z nich. Także przyjechaliśmy sobie zobaczyć po roku, yy, jak to tutaj wygląda. I to jest druga moja. To jest druga moja, którą robiłem. Także tak to wygląda dla przypomnienia. Także cały czas są do obejrzenia yy, w Leroy na Toruńskiej. Także widzicie, o, widzę, że tutaj ktoś siadał. <laughs> Także ubikacja odeszła. Tu miałem jeszcze jedną taką czarną, jak pamiętacie, yy, z wanną i z prysznicem, ale widzę, że już tutaj jest zmienione. Zobaczymy tą naszą trzecią. No tu w sumie miałem pięć, nie? Tu macie dwie, trzecią zmienili. Tu mam czwartą. Także tu była czwarta moja. Także ta jest czwarta. Nie? Także to była moja czwarta wystawka. A tu była piąta, ale też widzę zmienili. Jak pamiętacie, z tymi pasami było. Dobra, także my się zawijamy dalej na robotę.
Aktualizacja, jesteśmy tutaj na łazieneczce. Lecimy sobie już jakiś czas ten narożnik. Inwestor pojechał po, po klej. Także dokończymy sobie dzisiaj to. Czekamy na inwestora, także dokończymy sobie to. I muszę taśmę dokończyć, nie? Bo było szpachlowane, także tasiemkę dojedziemy. I położymy hydroizolację dzisiaj, znaczy się hydroizolację posprzątamy i zagruntuję podłogę. Przepraszam, troszkę się pospieszyłem, ale normalnie taśmę sobie posprzątamy za, za, za chwilę i po prostu przystąpimy sobie już do przygotowania podłogi pod hydroizolację, ponieważ chciałbym jutro zacząć tutaj tą ściankę i wtedy sobie przejść do podłogi, nie? I zaczniemy oczywiście od brodzika, ponieważ brodzik będzie tak od drzwi tu do no, tego, tego albo tego narożnika, już teraz nie pamiętam jak mierzyłem, sto dwadzieścia wchodzi. Także tu wejdzie cała płyteczka gdzieś do tego momentu sześćdziesiąt, także tu cała kafla yy, będzie powierzchnia cała płytki, będzie tylko jedna fuga. Fuga oczywiście dojdzie do, dotąd i tu już całą kafelką sobie polecimy I tu i wychodzi nam taka mała docineczka. Oczywiście tu pralka, wszystko będzie stało, także tu nie będzie widać. Także tu tylko ten moment będzie tej małej docinki, a tutaj już wchodzą pełne kafle, nie? I tutaj w tą stronę tak samo. Także ze wszystkimi docinkami sobie uciekniemy tam. Także wszystkie docinki idą tam pod pralkę. I tak to będzie wyglądało. Także tak to jest yy, rozmieszczone, zwymiarowane przeze mnie i skonsultowane tutaj z właścicielem, z inwestorem. Także zgoda jest, także tak kładziemy płyteczki. Yy, a my się na razie bawimy tym. Ryszard, Ryszard w tym czasie, yy, ponieważ Mateusz dzisiaj nas tylko ogarnął na chwilę. Także Rysiu sobie leci. Zasłoniliśmy żaluzję. Yy, przyjedzie właściciel yy, z klejem, także zamkniemy sobie ro-, roletkę, także wszystkie ogólnie pozamykamy i będziemy sobie szlifować z żyrafy. Dobra, także lecimy. Dobra, także towar zostaje już dostarczony. Także ja mieszam i za chwilę sobie timeline psika szybkiego zobaczycie, jak to się klei. Aktualizacja postępów prac. Także taśmy poleciałem naokoło. Teraz zagruntowaliśmy, jak widzicie, grunt leży. Odpaliliśmy wariata. Yy, no co, no jak tutaj przedmucha. Także folia raczej jutro i to dobrze doschnie. Yy, Rysiu już leci pomieszczenia. Yy, no co, tutaj już poleciał korytarz. Tu już narożniczki poleciane, poleciane zostały. Jak mówiłem, rolety opuściliśmy, także przyciemniliśmy sobie, żeby jechać jutro sufity. Także jutro tutaj do żyrafy, do ledzika e, będzie ładnie wszystko szlifowane. I jeszcze gdzieś tam jak maszyna nie dojedzie, to jeszcze się e, przeleci po narożnikach, jeszcze zobaczymy. E, gdzieś tam, gdzieniegdzie, jak będzie trzeba poprawić, to jeszcze się poprawi. Delikatnie szlif. E, a tak całkiem spoko. E, tutaj Rysiu już szlifował, także widzicie, e, właściciel tutaj sobie już zaczął szpachlować ściany, bo tego mówiłem, e, nasze zadanie tutaj było poszpachlować sufity, także tutaj już etapami pomalutku do przodu sobie właściciel, inwestor już sobie robi w swoim zakresie. E, także mówię, to nam dosycha, także czekamy, aż wyschnie się, położy hydro. Yy, no co, chłopaki jutro będą szlifować. Ja przystąpię tu do hydroizolacji.
Dobra, i tak to będzie wyglądało postępy prac na tej budowie. Dobra, także my się zawijamy yy, dalej, niech to sobie schnie. Także dzisiejszy dzień kończymy. Także troszkę tu z, ra z rana byliśmy na mieszkaniu. Tak jak mówiłem, że podjedziemy po święcie zmarłych. Yy, po prostu tam te zapraweczki, także tam już definitywnie już zakończyliśmy temat na dużej inwestycji też zakończyliśmy. Yy, także wszystko już po kolei zakończamy, także tutaj też już ku końcowi, także yy, narożniczki, szlif, także yy, nasze zadanie było tylko ze szlifem. No i tutaj dokończymy tą łazieneczkę, biały montaż i wchodzi wtedy sobie stolarz, tutaj jeszcze sobie będzie działał. No a my prężnie yy, zaczniemy pełne siły na tamtą łazieneczkę yy, z tą kuchnią i przedpokojem podłoga. Także w tym tygodniu jeszcze prężnie tam ruszymy, ponieważ tu położę hydroizolację jutro, tu, yy, i, i co? No i będzie trzeba poczekać, aż to wszystko doschnie. No ale w tym czasie sobie yy, przed hydro jeszcze po, położę tamtą ścianę. Yy, za dużo się nie kręcić, tutaj sobie położę z dwa kartony, żeby już po prostu nie deptać yy, po gruncie, żeby niepotrzebnie jeszcze kurzyć i robić ślady. Także tutaj sobie położymy z dwa kartony, żeby dojść do tej ścianki i sobie ją po prostu położyć. Dobra, tak to wygląda na dzień dzisiejszy, także lecimy. No i siemaneczko, Aras Life in Poland, także zapraszamy kolejny dzień zmagań budowlanych u mnie na kanale. Także wczorajsza robótka, także tak już wygląda łazieneczka. Yy, wczoraj yy, wtapialiśmy yy, tutaj yy, taśmę hydroizolacyjną, no i mamy zagruntowane. Dobra, zapaliłem sobie yy, światełko, żeby przystąpić do działań. Yy, Rysiu tutaj sobie szlifuje narożniczki, a nasz dżentelmen Mateusz leci sobie żyrafą. Także jest i Mati. Także tutaj kuchnię mamy już e, zrobioną, także kuchnia jest zrobiona. Teraz Mateusz sobie poleci cały ten pas. A ze względu na to, że Mateusz nie, nie ma takiego doświadczenia, przed chwilą yy, uczyłem go, yy, jak ma się tym posługiwać, jak ma szlifować, tak? Także delikatne, szybkie szkolenie Mateusz przed chwilą, yy, przepraszam, o, przed chwilą Mateusz yy, szybki instruktaż, yy, jak ma robić, otrzymał. Także chwilę mu pokazałem, doradziłem parę rzeczy, żeby ręce mu nie mdlały, bo wiadomo ilość metrów i czas szlifowania, także nie oszukujmy się, ręce mdleją. Dobra, także sobie tam leci z tematem korytarza, ja będę doglądał. Teraz sobie tutaj położymy Yy, karton, żeby nie nanosić nie wiadomo ile kurzu, bo wczoraj było gruntowane. Kleję sobie tylko jedną płyteczkę, ze względu na to, że chcę położyć hydroizolację, żeby wyschła. No tutaj nie jest, yy, dogrzewamy yy, tą derbą, dedrą, przepraszam. Yy, także jest dogrzewanie, yy, elektrycznie się tu dogrzewamy. Także czas schnięcia jest troszkę tutaj wydłużony. Można tak rzecz ując, yy, ujmując. I tutaj, że tak powiem, teraz położymy sobie jedną tą płyteczkę, przykleimy tą dolną z tamtej strony i sobie położymy hydroizolację do wyschnięcia. Yy, I po prostu będę doglądał Mateusza i po prostu się facet uczy. <laughs> Także fachu załapie, także yy, będzie częściej yy, u nas bywał. <laughs> Nie? Do pomocy, nie? Na przykład, nie? No. Yy, I oczywiście przyda mu się to na przyszłość. No, zawsze warto mieć jakiś fach w ręku, także zachęcam do nauki każdego. Yy, czy ktoś lubi mechanikę samochodową, czy yy, i ten, nie? Aha, i tutaj oczywiście, jak już widzicie, yy, właściciel przystąpił sobie do szpachlowania po kolei pomieszczeń, tak jak zauważyliście tam. Także sobie lecimy z tematami. Dobra, także ja się zabieram za robotę i za chwilę zgram wam yy, postępy prac, co się u nas dzieje. Aktualizacja postępów prac. Także Mati się zabrał tym razem za to. Yy, ja wkleiłem płyteczkę i krateczkę. Także rewizja będzie. Tak jak wcześniej pokazywałem. Dobra, Mati leci.
Będzie widać sąsiada.
Leci sobie z tego względu. Tutaj Rysiu leci to pomieszczenie, gdzie docinam płytki. A ja w tym czasie e, zajmę się tym największym lotniskiem. Także ja się zabieram za szlifowanie. E, tutaj Mati już sobie dojechał do końca. Ja się zabieram za szlifowanie największej powierzchni. Po prostu ze względu na większe doświadczenie i, i nic poza tym. Także ja sobie robię lotnisko i wtedy Mati już tutaj sobie poleci korytarze i te mniejsze yy, pomieszczenia. Po, po, po prostu mniejsze doświadczenie i po prostu, yy, żeby miał krótszy zakres, krótszy zakres ruchu, żebyś miał, nie?
Nie wiem, jak jeszcze dwa.
<laughs> Z żyrafą, bo się kręci w kółeczko. <laughs> Mati jeszcze te orbituje <laughs> naokoło. Dobra.
No ja helikopter jestem.
Także Mapei I lecimy, dobra. Taka szybka aktualizacja. Sufit już cały, lotnisko zrobione. Yy, teraz się przenieśliśmy tutaj, Mateusz sobie poleci korytarze, a my dalej yy, to co pamiętamy, od razu szybkie zaprawki. Gdzieś jak coś widzieliśmy, jakąś dziureczkę albo coś, to od razu zapraweczki sobie porobiliśmy, żeby wyschło, nie? Dobra. Jak gdzieś tam jakąś dziureczkę czy coś, nie? Delikatną, nie? Dobra, także lecimy dalej z robotą. Aktualizacja, także mamy tak, korytarz trzaśnięty cały. To pomieszczenie na gotowo, to na gotowo, to na gotowo. Została łazienka, tam gdzie robię. I tutaj zostało jedno pomieszczenie. Yy, ciemno jest, yy, leży po prostu kabina prysznicowa, szkło. Także tak to nam zleciało narożniczki. Leciliśmy. Troszkę Mateusz nam się przykurzył, jak widzimy. <laughs> Yy, także leciał na żyrafie, a my sobie działaliśmy. Dobra, także lecimy. Także kończymy dzisiejszy piątek, piąteczek, piątunio. I jutro pełne zaangażowanie yy, na tamtej łazience. Także tam już się będzie działo. Także pełną mocą wjeżdżamy tam.